Dzień dobry Państwu i bez długich wstępów. Tutaj na największym miejscu w Komsomolskiej Prawdzie mamy artykuł Podłożyli fugas i poranili rodzące kobiety. Kto tak naprawdę wysadził szpital położniczy w Mariupolu? Korespondent wojenny Komsomolskiej Prawdy rozwikłał tę zagadkę. W sumie to jest w zasadzie dobry moment, żeby się zastanowić, co jeszcze Rosjanie mogą próbować zrzucić na Ukraińców. Chyba następną rzeczą, która tutaj powinna się pojawić, to powinniśmy usłyszeć, że tak naprawdę w ogóle 24 lutego z terytorium Federacji Rosyjskiej to ukraińskie siły napadły na Ukrainę. Poziom bezczelności, jeśli chodzi o tego typu propagandowe doniesienia, jak to tutaj przekracza już granice cierpliwości. Co mamy dalej? Co się stanie, jeśli Europa będzie płacić za gaz rublami? Odpowiada finansista. No nie będzie płacić za gaz rublami, więc nic się nie stanie. Rosyjscy żołnierze rozminowali teren przedszkola w okręgu chersońskim. Bardzo szlachetne. Elon Musk, no to raczej nie jest istotne dla tej wojny. Rafszan i Jamshud zmieniają profesję. Czy opuszczą Rosję miliony migrantów ze środkowej Azji? I tutaj pod spodem taki mały zapis. I czy dadzą radę ich zamienić uchodźcy z Ukrainy? Faktycznie od samego początku wojny, odkąd się pojawiły problemy z kursem rubla, a przypomnijmy, to obecne odbicie kursu rubla, które jest widoczne w oficjalnych kursach, to jest zupełnie sztuczny zabieg wynikający z ograniczeń w handlu rublem, a nie z tego, że on realnie zwiększył swoją wartość. Te wszystkie obniżki właśnie cen rubla sprawiły, że rozpoczęły się dyskusje, czy migranci zarobkowi, którzy stanowią ważną część gospodarczego obrazu Federacji Rosyjskiej, wciąż będą chcieli w tej federacji pracować, ponieważ oni zarabiają ruble, przyjeżdżają do siebie do domu i wymieniają to na jakieś inne waluty. Więc jeśli tych walut dostaną mniej za te ruble, to takie przyjeżdżanie do Rosji może się okazać dla nich mniej opłacalne i na ten temat jest ten tekst, przy czym to pytanie i czy dadzą radę ich zamienić uchodźcy z Ukrainy jest już kolejnym, drugim już szczytem bezczelności, a tutaj na stronie te dwa szczyty bezczelności dzielą milimetry.
Co się stanie z Europą, jeśli Rosja przestanie dostarczać jej gaz? No to wiadomo, typowe straszenie i pokazywanie, że Rosja jest wszystkim bardzo potrzebna i że bez niej wszystkim będzie gorzej. I jeszcze jest jedna informacja. Donald Trump ogłosił, że amerykańska broń jądrowa jest silniejsza od rosyjskiej. Czy tak jest naprawdę? Tutaj warto powiedzieć też, że mierzenie się na to, kto ma silniejszą broń jądrową, jest bardzo dojrzałe. Przejdźmy do sytuacji na froncie. Tutaj widzimy mapę z 10 kwietnia, przygotowaną oczywiście przez Ministerstwo Obrony Wielkiej Brytanii. I na niej widzimy przede wszystkim, że ta północna część Ukrainy jest wolna od sił rosyjskich. Ta sytuacja dalej trwa i dalej cieszy. I wiemy, wszystkie doniesienia wskazują na to, że walki mają przenieść się przede wszystkim w te linie Charków, Izium, Donieck, Wolnowacha, Mariupol. To jest coś, co od biedy można nazwać linią frontu. Choć oczywiście w tej wojnie nie istnieje coś takiego w pełnym sensie tego słowa. Walki cały czas się toczą, oczywiście z różnymi skutkami. Widzimy, że cały czas, a to już będzie ponad tydzień, jak Rosja przejęła Izium, nie widzimy żadnych konkretnych sukcesów podążających za tamtym sukcesem. Z kolei pod Charkowem siły ukraińskie miały rozbić dużą kolumnę wojskową rosyjską. Tutaj mamy mapkę, na której trochę widać, gdzie ta kolumna miała się znajdować, niedaleko na północ od Charkowa. To miała być duża, duża kolumna. Pan Michail Apostol, doradca szefa Ministerstwa Spraw Wewnętrznych ukraińskiego, miał mówić o około 2000 rosyjskich żołnierzy, którzy mogli zostać zabici bądź ranni w wyniku tego ataku. Warto tutaj pokazać jeszcze jedno doniesienie. W ten sposób go nie otworzymy. Dobra. Pojawiło się jeszcze jedno doniesienie, pojawiły się w ostatnich dniach zdjęcia lotnicze i satelitarne bardzo dużej kolumny właśnie sił rosyjskich dalej na wschód, w podobnym regionie, tylko bardziej na północ od Iziumu i na wschód od Charkowa. To nie była ta sama kolumna, ale o czym nam to mówi? To mówi nam o tym, że faktycznie, skoro my widzimy tego typu zdjęcia, Publicznie one są dostępne, to znaczy, że ukraińscy wojskowi mają ich więcej i wcześniej, co umożliwia ataki takie jak ten. Tutaj nie zostało podane, czy to był atak wykonany przy użyciu dronów, przy użyciu piechoty, czy to był atak artyleryjski, czy może łączony. Niemniej jednak liczy się efekt. Tego typu działania mogą mieć bardzo duże znaczenie dla obrony Charkowa, która według niektórych ma stanowić bardzo ważny element najnowszej ofensywy. Niektórzy komentatorzy twierdzą, że zajęcie samego okręgu donieckiego, ługańskiego i oceanu ruin, jakim stał się Mariupol, to będzie dla Władimira Putina za mało i Charków ma być według tych niektórych tym planem minimum, który Władimir Putin chce zrealizować najpóźniej do 9 maja. Tu się pojawiła ciekawa wypowiedź pewnego brodatego górala, który twierdzi, że odbędzie się kolejna operacja ofensywna na Kijów, bo takie zadanie postawił Władimir Putin.
Уже 2 часа ночи.
Oczywiście nie trzeba być wojskowym ekspertem, żeby rozumieć, że wycofanie się z tych podejść do Kijowa, żeby później zajmować się jeszcze raz, może być trudnym zadaniem. Natomiast tego typu wypowiedzi z całą pewnością mogłyby być sposobem na to, żeby utrzymać siły obrońców w okolicach Kijowa, Czernichowa, żeby nie wycofywać sił z północy kraju i nie przerzucać ich na wschód, tam gdzie najprawdopodobniej ma się odbyć najpoważniejsza bitwa tej wojny. Także wydaje się, że jednak to działanie może mieć sens, tylko bardziej w wymiarze propagandowym niż w wymiarze wojskowym. Tak czy inaczej wiemy, że w tej chwili najbardziej istotnym fragmentem frontu jest właśnie wschód Ukrainy. Ta linia Izium-Wolnowacha dalej jest zagrożona, dalej tutaj mogą pojawić się zagrożenia odcięcia zgrupowania sił ukraińskich od reszty kraju, co wydaje się być planem sił rosyjskich. Warto tutaj skomentować to w sposób dość ogólny, nie wdając się w szczegóły tego, jak wyglądają umocnienia, siły stron i tak dalej. Trzeba pamiętać, że ataki na tym kierunku trwają od samego początku wojny. To już jest ponad 40 dni i w tym czasie, nawet wtedy, kiedy siły rosyjskie były jeszcze świeże, lepiej wyposażone i wysyłano ludzi przeszkolonych, teoretycznie przynajmniej, do tej walki. Więc teraz po tych wszystkich stratach przy użyciu sił zmobilizowanych na szybko te ataki także mogą się nie powieść. To, co się niestety Rosjanom udaje, to są ataki przy użyciu różnego rodzaju pocisków rakietowych. W ostatnich dniach taki atak został wykonany na dworzec w mieście Kramatorsk. To jest bardzo blisko tej, nazwijmy to, linii frontu na wschodzie Ukrainy. To są właśnie te tereny wschodnie. Tam ludzie ewakuowali się w stronę Ukrainy Zachodniej i w momencie, w którym na dworcu znajdowała się duża liczba uciekających cywilów, uderzył tam pocisk Toczka U, rosyjski, jeszcze radziecki pocisk. Oczywiście strona rosyjska zaczęła dość szybko budować różne wersje tych wydarzeń, opierając się między innymi na tym, że system Toczka U został już wycofany z uzbrojenia rosyjskich sił wojskowych. Oczywiście jest to wytłumaczenie bardzo mało znaczące, ponieważ wiemy, że wciąż te pociski są magazynowane, wiemy, że były wykorzystywane tuż przed wojną w ramach ćwiczeń na Białorusi. Wiemy, że one mogły pozostawać na wyposażeniu sił DNR i LNR i formalnie wtedy Rosjanie mogą twierdzić, że to nie jest ich rakieta, także naprawdę trudno uwierzyć w tego typu usprawiedliwienia, natomiast dodatkowo jeszcze na różnych kanałach telegramowych rosyjskich tuż przed upadkiem tej rakiety pojawiły się nawet zapisy wideo, na których było widać start takich rakiet właśnie w tym regionie. Faktycznie to był bardzo makabryczny atak, jeśli chodzi o jego skutki. Zginęło 57 osób, a 109 zostało rannych. Tutaj można też na korpusie tej rakiety zobaczyć napis. Widziałem w polskich komentarzach, że tam jest napisane dla dzieci, ale to jest nie do końca prawda. Tam jest napisane za dzieci, za dzieci, a tak jakby ktoś mścił za te dzieci. Faktycznie można się spodziewać, że tego typu napaści ze strony rosyjskiej niestety będzie więcej. Tymczasem próby zdobycia Mariupola dalej się nie udają i pojawiają się doniesienia, jakoby Rosja zrzucała bomby z lat 40., takich, których produkcję rozpoczęto w latach 40. Model FAB 3000, tam jest jeszcze M5 i coś dalej na tym zdjęciu, to jest mniej istotne w tej chwili, ale faktycznie chodzi o takie bardzo zwykłe, tradycyjne, tak zwane głupie bomby.
W żaden sposób nie kierowane. Do ich zrzucania potrzebne są samoloty, bombowce już strategiczne, także to jest wykorzystywanie nowoczesnej, drogiej broni w bardzo uproszczony sposób. Jeśli chodzi o sytuację polityczną, to wydaje się, że jedną z ważniejszych informacji jest to, że dzisiaj kanclerz Austrii ma spotkać się osobiście z Władimirem Putinem. Trudno mi wyobrazić sobie, żeby takie spotkanie mogło doprowadzić do jakichś faktycznych zmian na froncie, żeby na przykład udało się Władimira Putina do czegoś sensownego przekonać. Zwłaszcza w tej chwili, kiedy widzimy, że faktycznie siły i środki są grupowane na jednym konkretnym kierunku i można się spodziewać jakiejś ostatecznej próby przechylenia szal tej wojny na rosyjską stronę, faktycznego osiągnięcia jakiegoś minimum celów i próby wyjścia z tej wojny z twarzą. Kolejne bardzo istotne informacje to mowa o tym, że Wielka Brytania ma przekazać Ukrainie kolejny sprzęt, w tym pojazdy MRAP, czyli opancerzone samochody o podwyższonej odporności na miny. Chodzi tutaj o model Mastiff. Mowa jest też o tym, że Wielka Brytania ma przekazać rakiety przeciwokrętowe Harpoon. To oczywiście w tej wojnie wydaje się mieć mniejsze znaczenie, niemniej jednak straty zadane przez Ukrainę flocie czarnomorskiej mogą mieć duże, duże znaczenie nie tyle dla strategicznych operacji na lądzie, co dla uniemożliwienia Rosji prowadzenia dalszego ostrzału miast ukraińskich przy użyciu różnego typu amunicji rakietowej. Faktycznie spora część tych ataków, które zabijają ludzi daleko od linii frontu, to są ataki prowadzone właśnie z morza, więc tego typu broń przeciwokrętowa może tutaj pomóc. Słowacja może oddać Ukrainie 11 migów 29 i haubicę Zuzanna. To jest kolejny raz, kiedy słyszymy o migach 29 dla Ukrainy. Miejmy nadzieję, że tym razem się uda. Haubice tego typu, o której tu mowa, samobieżne na trakcji kołowej, także byłyby bardzo istotnym typem uzbrojenia dla prowadzenia działań ofensywnych przez Ukrainę, dla odzyskiwania terenu. Pojawiły się także pewne bardzo jeszcze mocno niepotwierdzone, niepewne doniesienia o tym, że Polska może przekazać Ukrainie czołgi. Nie będziemy tego szerzej komentować. Ja nie mam żadnych informacji więcej niż te, które są podawane przez media. Jeśli chodzi jeszcze o sytuację w Rosji, to w okręgu kurskim dzisiaj wprowadzają podwyższony stan zagrożenia terrorystycznego. To jest jeden z tych okręgów Federacji Rosyjskiej graniczący z Ukrainą. To pokazuje, że faktycznie znowu, wcześniej mówiłem o tym, że wokół miasta Bielgorod kopią okopy, teraz wprowadzają tego typu stan podwyższonego zagrożenia. To pokazuje, że Rosja czuje się dość mocno niepewnie. Niemniej jednak ten ostatni weekend nie przyniósł żadnych informacji, które mogłyby ostatecznie wskazywać na to, że ta wojna zmierza do końca. Raczej należy się spodziewać, że jeszcze przed nami, a przede wszystkim przed ukraińskimi obrońcami będzie konieczność wytrzymania naporu na wschodzie Ukrainy. Istnieje jednak szansa, że tutaj 2, może 3 tygodnie takiego naporu to może być wszystko, na co może sobie pozwolić Federacja Rosyjska. Przypomnijmy, że te ataki już w tej chwili praktycznie cały czas są częste i ponosi w nich Rosja, z tego co wiemy, spore straty. Można więc się spodziewać, że niewiele się w tej sytuacji zmieni. Te ataki mogą być częstsze, mogą być bardziej gwałtowne, bardziej masowe, mogą odbywać się jednocześnie na większej liczbie odcinków frontu. Niemniej jednak szansa na to, że ten front zostanie przełamany, ostatecznie nie jest aż tak duża. Dziękuję pięknie za uwagę i będziemy oczywiście w kontakcie.